Od czego zaczynamy?
Siema, widzowie, jestem Vixu Pixu i dzisiaj nagrywamy z Kryptonem.
No moje drogie Skibidi Sigmy.
Tak, i kontynuujemy naszą wyprawę. Także ja sobie wezmę łóżko.
Tym razem ze mną.
Masz jakieś przydatne itemy w ogóle?
Tym razem ze mną. Miecz i trochę jagód zebranych z naszych pól, z pól od naszych lokalnych farmerów.
<laughs> Tak, wiem skąd.
Lawę
No.
i zbroję. I chyba tyle. Nie wiem, czy coś jeszcze mam.
Dobra, i musimy iść w tamtą stronę, to chodź tam. O, zostawimy sobie tą tabliczkę.
Tak, ja się tu ubieram, proszę o prywatność. Dobra, jestem gotowy. Jestem gotowy.
Dobra, jak znajdziesz jakiś... O, patrz, lis biały. Patrz, patrz, patrz. Lis już, tylko biały.
Jakbym ja lisa... <laughs> Lis już! Do domu wracajmy, chodź, chodź, chodź mordo. Lis już, do domu, chodź ze mną. Chodź do domu. Lis już do domu. Do domu. Dobra, dzisiaj lis już chyba pigułek nie brał. Za bardzo się wcielił w swoją postać Lisjusza.
<laughs>
Ej, cieszę się, że nie jestem już tym. Jakbyś oglądał moje pierwsze odcinki,
No. I ja go wezmę!
to byś widział,
Nie, kurde, nie wezmę go. Wezmę go na linkę.
kim byłem. Ty byś wiedział, kim byłem kiedyś.
No kim byłeś, kim byłeś?
Mr. Rakonem. Ten, kto oglądał mój kanał na początku, wie, kim byłem.
Drillowcem.
Byłem shopem. Miałem skina shopa w Minecrafcie.
O.
No.
Byłeś drillowcem.
Byłem shopem.
<laughs>
Ej, nie, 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 ale niestety skończyłem z tym, bo mnie ludzie od furasów wyzywali. Niestety z tym skończyłem, bo mnie ludzie wyzywali od furasów.
A, no.
I się czułem urażony. I pojechałem na rowerku do domu, do domku, zmieniłem wszystko i teraz jestem Kryptonem, a dokładniej... A jeżeli ktoś z was chce wiedzieć, skąd się wzięła ta nazwa Krypton, to mogę powiedzieć dzisiaj i mam takiego dla was i mogę wam powiedzieć dzisiaj dokładnie, skąd się wzięła ta nazwa.
O.
Jak kto chce, niech zostawia lajki. Będzie, bo dla nas to motywacja.
Patrz, jakbyś chciał lisa, to tutaj są dwa.
O.
My je tutaj zostawimy.
Lis już się ślini na moje jagody.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Dobra, to brzmi okropnie, do widzenia.
Tak.
Na te jagody, o, te, które mam w łapach, proszę.
Widzisz? Nowe krowy, nowe krowy.
Krowa! Mu! Mu!
<laughs> Dobra, lecimy.
Chodź krowa. Do rosołu widzę.
Jakbyś znalazł coś fajnego, to weź mi mów, bo szukamy jakichś struktur, coś takiego, nie? Ja sobie zapiszę kordy i potem tutaj wrócimy.
Kurde, tak, no. Kurde, stare Krypton i Wixu, no takiego jeszcze teamu to nie było, jak dawniej.
No, już dawno nie nagrywaliśmy we dwójkę tylko.
No, tylko z ekipą, ale widzisz, znowu wraca ten sam skład.
No, stare, ale jare.
No jak?
Ej, ty łódkę zrobimy, patrz, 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 patrz.
<laughs>
Łódkę sobie zrobimy. Masz?
Łódkę z craftem, craftu łódkę! A poczekaj, ja nie miałem łódki? Jak ja miałem łódkę?
I lecimy.
Nie, nie miałem łódki.
A nie wiem, nie wiem.
To za jagody zmienię, bo...
O kurde. Dobra, lecimy, <laughs> lecimy.
Wow.
O!
Ja wiesz, jak na telefonie kiedyś w Minecrafta było ciężko grać?
O!
Ale tutaj normalnie Vin Diesel, to co w rodzinie zostaje w rodzinie.
Wiem, bo grałem kiedyś w podróby jakieś, podróby Minecrafta.
W co grałeś?
No na telefonie, w podróby.
Nie, ja grałem w Minecraft. Ja grałem w Minecraft, w takie gry jak Crafting and Building, z chłopakami Craftman, ale były bardzo podobne do Minecrafta.
A, no, no, no. No to też, to też.
I w Minecrafta prawdziwego też grałem.
Albo... Bo ty poleciałeś w złą stronę, gościu.
Co?
Exploration Light to się chyba nazywało, w co ja grałem. O, tu, stój, stój, stój!
Gdzie?
O Boże.
Gdzie? O kurde! Montażysta, dodaj tu jakąś fajną muzykę.
<laughs> Pijany na drodze, pijany na drodze.
Dodaj coś fajnego. Ach! Tłuczka!
<laughs>
O, dzięki za Au, no! Nie wal, nie wal, bo umrę. Ja umrę, umrę, umrę.
Chodź, chodź, chodź. O Boże. Kurde, ej, wiesz, powiedzieć ci ciekawą rzecz?
Ciekawostkę chcę nam powiedzieć. Słuchajcie widzowie, zapisujcie.
No, słuchajcie uważnie. Czajcie, że ten serwer już ma jakieś ponad pół roku i ani razu nie byliśmy na żadnej pustyni. Na śnieżnym biomie...
Przez pół roku wy na pustynię być nie możecie.
A nie, byliśmy. Byliśmy na tak małej ilości biomów. W ogóle praktycznie żadnych struktur nie odwiedzaliśmy.
Bo wy się Chłopie, bo znając pewnie, nie chcę być niemiły, ale znając politykę wioski, to wy się z wioski prędzej czy później tak za bardzo nie ruszacie w dalsze tereny.
No tak, tak.
Znając pewnie politykę.
Raczej siedzimy na dupie, więc... No bo jest dużo rzeczy tam do robienia, nie? Ale... O, patrz, portal.
No ale to jest też wasz dom, no wy tam mieszkacie, no co to ma? No wy traktujecie to jak dom i nie chcecie się te... Ja na przykład jak grałem z chłopakami, to my też mieliśmy zawsze coś do roboty i nie chcieliśmy opuszczać wioski naszej, bo mieliśmy.
No. A gdzie ty jesteś?
A wiesz, że na przykład jakby teraz to było możliwe, to bym ja i Adam moglibyśmy ci bo Adam kiedyś z telefonu udało mu się naszą wioskę ocalić.
A co się stało?
Telefonu. Nic, na telefonie graliśmy i jak się później na kompa przełączyliśmy, to chcieliśmy ją odzyskać.
To jest portal.
A niestety nasz kolega już nie chciał do tej wioski wracać, no i się posypała. Jak będziesz chciał, to może się udało znowu pokazać, ale nie wiem.
Okej.
Portal znalazłem! Portal znalazłem!
Ale inny niż ja? Ty.
Do Netheru! Drzwi do Netheru!
Dobra, to czekaj. Chyba będziemy tutaj używać tepów, no bo... A nie, dobra, widzę cię, widzę cię. Mam jakiś strasznie mały render distance, nie wiem, o co chodzi. Oj, złote jabłko znalazł.
Kurde, to ja byłem daleko. Ja myślałem, że ja coś znalazłem. Oj.
<laughs> Już zlutowana. Dobra.
No to milion obserwujących.
Patrz, iglo! Iglo tam jest, patrz, patrz, patrz. Właśnie chciałem znaleźć iglo na tym biomie, nice.
No widzę. Ja idę zobaczyć, obrabować ich z jedzonka, bo nie mam jedzonka, wszystko zeżarłem. Jestem taki, zeżarłem cały prowiant, zgłodniałem troszkę, wiesz skąd musiałem ja przyjść?
A to chodź, to dam ci. Masz.
Jest aż stamtąd, aż stamtąd. Ja cały prowiant musiałem zeżreć.
Oj tam, oj tam.
Nie rzucaj we mnie śnieżkami, bo jak ja cię ciulnę śnieżką, to będziesz widział.
Już tu.
Królik, Killer Bunny.
Kurde, szkoda, że nie mam Optifine'a, bym se.
Pa, Killer Bonnie, Bonnie, Killer Bonnie.
Gdzie?
No tutaj, zobacz.
O, zabij go, zabij go, zabij go. Bo z niego jest łapka królika.
Czemu?
Dupa tam nie dał.
Pieczoną już dostaniesz. Dostałeś już chyba pieczoną nawet.
Mhm. Ej, zlutowane! Co jest? Ktoś już tu był.
Złodzieje, bandyci tu byli.
I co, nic tu nie ma, serio? Ale lipa.
O.
To pewnie Olek i Pewcie tutaj byli.
Czekaj, ja przejdę.
Dobra. Pamiętasz Olka i Pewcia, nie? <laughs> Wtedy co tam <laughs> zabijali nas.
Pamiętam tych graczy Fame MMA.
O, weź se łóżko, weź se łóżko, weź se łóżko. Byś miał do spanka.
O, to dobry pomysł. Tylko poczekaj, muszę zobaczyć, czy czegoś się muszę pozbyć. Dobra.
Chyba sobie trochę miejsca zrobię.
Wziąłeś plecak ze sobą.
Wziąłem nawet kilka. Dobra, no ale lipa to iglo.
Gdzie ja jestem? Porwali mnie?
O!
Gdzie ty znowu poszłeś, bo się znowu zgubiłem. Wixu, ja to jestem ciota w Minecrafta, bo się zgubiłem.
Jestem... Nie no, jak się mogę zgubić? Jestem, kurde, za mną łazisz, gościu.
Wiesz co ci powiem? Powiem to samo, co by powiedział mój brat.
Nie troluj.
Ja nawet bym do lawy mógł wpaść, a nawet tego bym nie chciał. Wpadnę do lawy, serio, ja na telefonie i to dla was, widzowie, jest taki przestroga dla was też, że ja na przykład, widzowie, jak grałem z chłopakami, to ja byłem najwięcej razy, najwięcej umierałem.
O! Jest! Jest! No.
Co?
A, no chyba masz najwięcej śmierci.
Najwięcej razy umierałem.
Dropnąłem łapkę królika, nice.
Oh yeah.
Chciałem to i mam.
A po co ci do rosołu?
Nie, ale mój zes. Do tego, do miksturek.
Czekaj. Czekaj, nie strzelaj, ja go nafaszeruję.
No to dawaj.
O kurde, przełączyłem, czekaj. Zgubiłem. Skąd ja mam dwa miecze?
Druga!
Jeden był enchant.
Druga! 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 Kurde.
Ale szczęście chłop ma.
Ale dobry lód.
Chłopie, ty się tak nie jaraj, ty się tak nie podjaraj, bo zaraz za bardzo.
Szczęście, no. Jak nie? To jest taki rzadki item. Gościu, zarąbiście, dobra, mamy to.
Chłopie, my jak graliśmy kiedyś, to chłopie, jak kiedyś ja z chłopakami grałem, to u nas takie łapki to mieliśmy wszędzie.
Kiedyś to było. Tak, tak, tak.
Kiedyś to było nie to co teraz.
Bogactwo.
To były czasy żyć nie.
No to czekam, aż będziesz miał chociażby diamentowego seta, bo...
Czemu? A co uważasz, że jestem słaby, jestem gorszy?
Nie, ale masz słabe itemy. Ty nie jesteś słaby, ale itemy masz słabe.
No najlepiej, no najlepiej krytyko. Mam dwa miecze, teraz jestem silniejszy.
Chyba tak to nie działa.
Analogicznie rzecz ujmując.
Chyba tak... O.
Nie wyjaśniaj mi tego, ja wiem, że to tak, tak to właśnie działa.
Nie to chciałem zrobić.
Dobra, ja już jestem.
O, kolejne patrz! Kolejne lisy! I zabiły króliczka.
Kolejnego znaleźliśmy rodzinę Lisiusza.
Co jest?
Lisiusz, musimy rodzinę Lisiusza. Ej, mały Lisiusz, nie zabijaj. Chodź mały, chodź.
Nie, małego nie.
Chodź ze mną, chodź ze mną, chodź. Nazwę cię Pinokio, chodź.
Dobra, już patrzę dalej, co jest.
Chodź, panie Pinokio, chodź.
Hop, hop.
Ale on przestraszony, jak ucieka.
O, tu już jest normalny teren.
Kurde, ja ci powiem szczerze, ja nie mam serca go zabrać. Nie mam serca go w ogóle zabrać do nas. Mimo że ja go wychował jak syna.
Nie no, trzeba będzie przetransportować. To będzie full roboty, no ale...
Trzeba będzie go przetransportować, no nie możemy zostawić malucha samego.
Trzeba będzie.
A znając pewnie życie, pewnie niedługo dorośnie i ucieknie, więc.
Nie no, to jest jego naturalne środowisko, to wiesz. On by sobie dał radę tutaj, z naszej pomocy.
Da se radę. Ja se też dałem, no bierz przykład ze mnie, ja se dałem radę w kompletnej dziczy, jaką jest Minecraft.
Kurde. Nie masz może kilofa z Silk Touchem?
Jak ja bym...
Jedwabny dotyk.
Ja mam kilofa zwyczajnego, bez silk touch.
<laughs> Dobra, i zaraz się kimniemy.
Pasuje ci taka odpowiedź z kilofem?
No przydałby się silk touch, no ale...
No, ty mi dałeś tylko miecz enchantowany.
O! Widzisz, co tam jest? Widzisz, co tam jest?
O, kopalnię opuszczono.
Tak, lecimy tam. Tylko dobra, chodź spać, chodź spać. Zrobimy sobie spawn pointa.
Poczekaj, najpierw się... Chodź, tu się zdrzemniemy. <laughs>
O, dobra.
Dobra.
Hops.
Trzeba będzie zrobić z wodą. Uwaga!
Oj.
Jestem pod wrażeniem swojego skilla w Minecraft.
O, szkielet, szkielet, szkielet.
Jestem pod wrażeniem swojego skilla w Minecraft.
Skille <laughs> w Minecraft.
Skill w Minecraft. Dobra, zniszczyłeś. +1, byczku.
Dobra, szukamy lutu. Szukamy lutu, coś tu będzie.
8. level mam. Essa.
Czy ja mam pochodnie?
Ja mam dwie pochodnie, mogę ci dać.
Ajajaj. No to możesz dać, bo ja nie mam. No bidę mam.
Czekaj, co się stanie? Poczekaj, daj mi chwilę. Kurde, myślałem, że tu będą świecić. Nie działa. Czekaj, jak się wypluwało, bo zapomniałem.
Nie, bo to nie jest Optifine.
Proszę bardzo.
O, jest węgiel, dobra. Sobie zaraz zrobimy.
Kiedyś to było nie to, co teraz. Ja idę trochę dalej, poszukam czegoś.
Spoko, no rozdzielmy się. Znajdziemy jakiś fajny lód.
Nie, ja nie mówiłem, żeśmy się rodzili, tylko po prostu mówiłem, że idę w innym miejscu. Wiem, ale w sumie tak.
Nie, ale rozdzielmy się, bo znajdziemy więcej rzeczy.
O kur...
Tylko tam nie zgin.
Dobra, szkieleta zabiłem. Na szczęście szkielet nie, na szczęście szkielet nie ściana, można przesunąć.
Nice. O, dobra, dobra, kurde.
Kurde, ale tu ciemno. Ale tu ciemno.
Są pochodnie.
O, wagon znalazłem. Co w nim jest? Ej, znalazłem świecące jagody.
Bugi w Minecraft. Nice.
Świecące jagody zostawiłem. Spodnie zostawiam zużyte, żelazne, bo mi tak nie będą potrzebne. Znacznik se wezmę. Niech tu wełna zostanie.
O!
Smacznego.
To dobre rzeczy.
Pamiętajcie, od Kryptona, bo byłeś grzeczny, bo był grzeczny. Jakim cudem myśmy trafili w to samo miejsce?
<laughs> Była tylko jedna ścieżka.
Wcale nie była jedna, jest ich nawet więcej, jeżeli tylko w to uwierzymy. Nie musimy widzieć Wiksu, wystarczy, że my w to uwierzymy.
No, obawiam się, że to tak nie działa, ale doceniam pozytywne myślenie.
Jestem optymistą, chłopie, tylko niestety optymizm nie zawsze działa na mą korzyść.
O kurde! A no widzisz, tak to bywa. Ty, jaka wielka jest ta kopalnia. Wielka, ale pusta.
Ej, wiesz co, gdybyśmy na przykład teraz, gdyby na przykład teraz u nas była jakaś historia, na przykład ja czasem tak kiedyś, jak byłem młodszy, oglądałem straszne historie graczy Minecraft, na przykład gdybyśmy my teraz przez przypadek nagrywali właśnie i nagle coś się dzieje strasznego, ale chyba niestety nam nie będzie dane mieć takiej strasznej historii.
<laughs> Ja też. Tak. No chyba nie. A może nawet lepiej. Ej, masz daj tą łódkę? A nie, dobra, nie trzeba łódki, nie wiesz.
Ja mam łódkę, no mam łódkę, a co?
A nic, bo trzeba przejść przez wodę, ale ja mam, widzisz. Ja zamieniam wodę w lód. A! Dobra, i możemy tam iść w tą górkę.
Mhm. Wrum, wrum. Nie, do wody wpadłem! Ja da szybciej! Szybciej będę! Haha!
Dobra, chodź.
O nie, w lodzie utknąłem.
A mam do ciebie pytanie, czy ta elytra ma taką teksturę, jaką widzę, że ma, tylko dlatego, bo ty nosisz, bo twój skin ma taki właśnie płaszczyk?
No. Tak, mam tą pelerynkę, no. Ty też byś miał pelerynkę Creepera, tylko chyba nie masz elytry, nie?
Właśnie. Mam, elytrę mam.
O, to weź załóż.
Wziąłem ze sobą. Sprawdzę. No mam creepera.
O, no i fajnie. A weź przeleć się, jak to wygląda, jak lecisz.
Przelecieć.
No tutaj ten kawałek sobie zeskocz, nie?
Fajerwerków nie mam. Fajerwerków nie mam, ale dobra.
Nie, bez fajerwerków, dawaj tego.
Tylko to jabłuszko. Tylko sobie jabłuszko skubnę, daj mi chwilę. Nawet dwa. Bo w sumie to żarłok jestem.
No.
Dobra, co wyrzucę? Kobla wyrzucę, bo mam go...
A bo wiesz co? W sumie,
Mam go od ciula, no.
jak masz elytrę, to możemy się kawałek przelecieć. To masz 15 fajerwerek.
A ja się... No.
O, teraz. Ja sobie kobla wezmę.
Okej.
I dobra, i leć za mną. I przelecimy się kawałek.
No jestem za. Dobra, lecę za tobą.
Dobra. Żeby tu trochę skipnąć. O, tu są bagna.
Gdzie mam lecieć, bo się zgubiłem.
Dobra, na razie za mną, nie? Tylko ja mam straszne wolne wczytywanie terenu i jest lipa straszna.
Czy to działa? Ej, czy te elitry działają? Jakbyś ty mnie się kiedyś wziął ode mnie elitry, pytał, czy działa, to bym ci musiał to bym ci pewnie powiedział, że handlarz zachwalał.
<laughs>
Bo u mnie handlarz płakał, jak sprzedawał.
Boże, i to jest takie głupie w tym Minecrafcie, że ten teren się tak wolno ładuje. Denerwuje mnie to.
U mnie też się ładuje jakoś powoli. To jest tak dziwnie.
No właśnie, to jest jeszcze ten nowy system ładowania, to jest...
Ale...
Słabo to wygląda. Kiedyś lepiej to wyglądało.
Ja nawet nie wiem, gdzie mam lecieć.
No właśnie, ja też nie wiem, gdzie mam lecieć.
Ja lecę za tobą. Staram się lecieć za tobą.
O, nie wylądowałeś na drzewie? Nie, no. Kurde, nic nie widać przez ten.
Dobra, to leć prosto, ja będę jakoś za tobą podążał.
Dobra. No, już się chyba zgubiliśmy.
Nie, ja lecę powoli, spokojnie, dotrę do ciebie. Tylko fajerwerek też nie mogę zużyć, bo zużyłem w połowie.
Ta, tylko ty jesteś chyba przede mną, a nie za mną.
Au! Sieknąłem w drzewo! W drzewo sieknąłem.
Czekaj, zaraz cię tepnę. Tylko miejsce trzeba znaleźć. O, tu cię mogę tepnąć.
Kurde, normalnie ze mną to kabaret. W drzewo sieknąć. To trzeba naprawdę mieć umiejętności.
A ile ci zostało, fajerwerek?
Umiejętności. Fajerwerek 7, bo zużyłem połowę w drodze.
O, no to dobrze.
No wiem, że dobrze. Ja zawsze marnuję fajerwerki, bo... Ale na telefonie jak się gra, to trochę ciężej się te fajerwerki... Nie ciężej, tylko łatwiej się zużywa, bo tam jedno kliknięcie i pff, po fajerwerce.
No właśnie.
A tutaj można trochę łatwiej.
Ej, dziwne, że tyle jest polan, a jeszcze wioski nie znaleźliśmy.
Znowu te... Czekaj, ja muszę sobie zmienić miecz, łódkę. Dobra.
A propos, tam jest wioska.
Bziu.
A ty tu jesteś.
Czekaj.
<laughs>
No. Co to, ja się jeszcze tak nie zgubiłem, za jaką ty mnie pierdołę masz? Ja muszę krowy pozabijać, albo owce. Jedzenie będę z tego miał.
To wiesz co, ty idź do wioski, a ja sobie tu szybko polecę, o.
Poczko.
Zobaczę, co jest w portalu.
Villagerzy! Chodźcie tu, idę wam złożyć życzenia z okazji niedłuższych walentynek, których niestety nie mam z kim obchodzić. Wcale się tym nie denerwuję.
No właśnie, niedługo walentynki.
Nie idę się nad wami znęcać. Wcale nie.
Dobra.
Wcale nie, ja idę tutaj z własnej woli.
Pewnie jak ja to wrzucę, to już będzie, nie wiem, jakiś pewnie dzień przed walentynkami, nie?
Nie.
Ale...
Dobra, nie przeszkadzajcie, ja wam tylko jabłka zabieram. O, świeczki mam.
Ty, ktoś tu był. Ej, dobra, chodź, idziemy spać.
Akurat świeczek nie potrzebuję. Ej, to Stefan, ja się kimnę obok ciebie, dobra?
O, idealnie.
<laughs> Ja się koło Stefana kimnąłem.
O, też kimnę obok ciebie. O, cześcik. A. Pff. Ej, czy ten chest tak wyglądał? Ktoś tu musiał być, ktoś tu musiał być, na pewno. Mi się wydaje, że ta wioska to już jest okradziona. Albo nie?
No jak na tym serwerze grało wiele osób, to się nie dziw, że może być już zabrane.
Nie, nie, dobra, ta wioska jest chyba ten. Ta wioska jest good. Jeszcze tu nikogo nie było. No.
Siema, siema. Czy wie pan, że taki nawóz, który wy robicie z krów i świń, to jest bardzo niepodważalne zachowanie? Skarbówka się wami zajmie.
Nawóz. A, to...
Skarbówka się nimi zajmie. Zabieram siano im na zboże. Zabieram im zboże. Będzie na chleb.
No, można zrobić chleb.
Proszę się nie... A wiesz co? Jest taki mod, który sprawia, że villagerzy zapamiętują to, co zrobiłeś.
Mogłoby być coś takiego w Minecrafcie, ale no nie ma. Dobra, come on, come on, come on.
Czekaj, ja muszę zebrać. Zostaw mi trochę siana, bo chleba muszę mieć.
Let's see me do. Let's see me do.
Chlebem się stanę. Ja chlebem się stać muszę. Dobra, co ja gadam?
Powiedział. Powiedział, co wiedział.
Kompletne głupoty. No powiedział, co wiedział, ale niestety ja nic nie wiem, więc nie mogłem niczego powiedzieć, bo nic nie mogłem wiedzieć. O kurde. Ja nie mogę tak elektry zniszczyć. Elektry.
No.
Jak oglądał ktoś film Minecraft, to się nie mówi na to elytra, tylko elytra.
Dobra, dobra. Ty! Ty! Villager ten! Outpost! Załóż sobie zbrojkę i lecimy tam. Yo! Spodziewałem się, że dzisiaj to znajdziemy. Fajnie.
Widać, że ze mną masz szczęście po prostu.
No, dobra, tylko teraz, żebyś nie zginął, nie? Lecimy tam.
Masz mnie za amatora?
Nie, tylko mówię.
Patrz, patrz i płacz, cioto.
Ty, czy tu będzie ally? Jak? Nie, tu będzie golem, dupa. Nie, są alaje, dobra, lecimy. Dawaj. Bijemy pillagerów. Yo.
Czekaj, ja muszę wyjść z ziemi, bo się zakopałem.
No chodź tu, gnojku, chodź tu.
Do ataku, do abordażu.
Hops. Kurde.
A. Go. Dawać mi wasze krowy, które wy tutaj pasicie.
Róg jest, nice. Chcesz kuszę? Możesz sobie wziąć.
Rukie, zabieramy kuszę. Dobra, weź mi pożycz kuszę, ja se wezmę.
Ej, sporo tych alejów jest, nice.
To wam zostawię. Macie cobblestone'a, zostawiam wam, bo i tak mam go za dużo.
Dobra, sobie jeszcze wezmę to. Sztandary. Yo! Zarąbiście. Jakąś strukturę znaleźliśmy.
Jo!
Dobra, chodź teraz chodzimy.
I ja sobie te sztandary wezmę.
Uwaga, wiadro. Oh yeah! Zrobiłem wiadro. <laughs>
Nice. Właśnie, ja też mam wiadro.
Golem, nie uwolnię cię, bo ty mnie możesz zabić. Ale mogę się golema pozbyć.
Ja sobie alaję wezmę.
No
Na linkę.
To weź Alaję, a ja wezmę golema se zabiję. Na żelazo przerobię.
Kurde, nie zapisałem kordów tamtych lisów. Ale dobra, na nagraniu będzie.
O kurde, wpadłem do golema.
Mam tylko jedną linkę!
Golem.
To nie, to dobra.
Weź mnie, ja widzę, że ty się na mnie dziwnie patrzysz, tak dziko patrzysz.
<laughs> Już ci idę z pomocą.
Spoko, nie, ja się wykopię.
Dobra.
No, ty tu se siedź, a ja cię wcale nie zabiję.
Żelazo ci mało?
Czekaj, bo jestem za wysoko, muszę się trochę obniżyć.
Biedny golem.
Co ty, on umrze godnym w walce. Au! Co ty robisz?
On rozwalił blok, co jest?
Jakim cudem ten gość rozwalił blok? Przecież golem nigdy nie
Patrz! Rozwala bloki.
Nie, no po co ty robisz?
<laughs>
Au! Jedno serce, jedno serce! Nie! Ja spadam. No jeszcze pillager!
Hop.
Blokiem.
Dobra, pomogłem ci, uratowałem ci życie.
Dobra. Ja idę golema zabić.
<laughs>
Poczekaj, z kuszy. Dobrze, mam kuszę. Raz, dwa, trzy. Smażony na grillu jesteś ty. No.
Masz żelazo.
Dziękuję. Dziękuję za hojną darowiznę.
Dobra, kordy tutaj, żeby były, o. I jeszcze dostajesz achievementy, nice.
Ej, my... Jeszcze pillager, pillager, pillager. Ej, my to przerabiamy na naszą wieżę własną. My tutaj musimy postawić sztandary wioski.
To jeszcze jeden sztandar został.
Sztandary wioski nam będą potrzebne nasze.
Sztandary wioski. Ej, dobra, myślę, że to było akurat dobre zakończenie odcinka. Taki lucik na sam koniec. Jak to się mówi, najlepsze na sam koniec, nie?
Ja sobie zrobiłem siano.
Tak, on ma siano.
Siano.
Sobie weźmiemy.
Poczekaj. Stań gdzieś obok mnie. Siano.
<laughs> Bogaty.
<laughs> My zarabiamy siano. Siano. Ej, taką piosenkę ja nagram.
Dobra, no ja myślę, że to tyle.
Ja taką piosenkę nagram. Siano. Siano. Nagram piosenkę taką. To będzie zarąbiste. Ile wyświetleń z tego będzie?
Milion. 1 500 100 900. Dobra, to na sam koniec cię zabijamy.
No ty masz doświadczenie. Nie zabijaj mnie!
<laughs>
No jeszcze pillager! No jaja se robisz! Jaja se robisz!